Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Empire Total War na modzie Dartmoor. Jesteśmy chwilę dosłownie po... No po czym? No po przyszykowaniu się po walkach we Włoszech, tak. I będziemy przegrupować swoje armie, żeby je zmodernizować. Więc w tym odcinku zajmiemy się głównie modernizacją armii, jak i ulepszeniem tego, co możemy. Teraz wszystkie drzewutnie możemy poulepszać, także fajnie. To i też zrobimy. Póki możemy. Póki nas, no, pieniędzy nam raczej nie braknie na to, także no to też nie ma co się martwić. W sumie z Osmanem bym się zaprzyjaźnił i na Rusków poszedł, chociaż też nie jest to głupi pomysł, żeby się z nimi zaprzyjaźnić rzeczywiście. Wy jesteście dość wy jesteście gotową armią do walk. Wy jesteście armią kawalerii. Okej. We Francji nie mam żadnej armii. Brukselę bym chciał sobie zająć. Okej, was przygotujemy sobie tutaj do tego. Wy pod Warszawę, tak, to się zgadza. To się zgadza, okej. Okay. W sumie dawno na Islandię nie zaglądałem. Też można coś tu ulepszyć. Wy jesteście armią ulepszoną, dobra, wyśmienicie. I jak tam moja kolonia? Też je trzeba ulepszyć, żeby tak bezczynnie nie stały. O. Dokładnie, dobra. I tą armię, tą, tu w Hiszpanii nie ma żadnych kolonii tak naprawdę. Tą armię sobie stąd wycofamy. Zrekrutujemy trochę miejscowych i was damy pod kolonie hiszpańskie, które będziemy tak naprawdę atakować blitzkriegiem, jak to kto lubi, żeby jak najszybciej zająć w jak najszybszym czasie jakby kolonii hiszpańskich, póki będziemy mieli z nimi wojnę i nie oddadzą tych kolonii plemionom.
Będzie to o wiele lepsze. O, ciekawa jednostka. Okej, myślę, że to jeszcze zanim to trzeba wysłać naszych kapłanów. Co by mi tu raz nie szerzył w Polsce islamu. <laughs> Dobra, tutaj jeszcze mamy. Dobra, i kolejna tura. Co wy chcecie? Technologię. Zaraz. Słuchajcie, a ja bym chciał od was region. Nie. Ale wam zapłacę. Dostaniecie ode mnie 100 tysięcy. Okej, dorzucę technologię. Nie zgodziliście się, no co mówi się, trudno, nic nie poradzimy. Od Rusków tą jedną prowincję bym kupił chętnie. Tak, czasem można po prostu bezpodbojowo zdobywać, to jest naprawdę git, w sensie, tak. Lubię takie sposoby, żeby niekoniecznie w otwartej wojnie zdobywać te prowincje, a poprzez handel pieniędzmi, których tak mi nie brak.
Natychmiast. Sądzę, że będzie zadowolony. Aha, miejsce kultury i nauki.
Okej, tu. Ta armia rusza dalej. Ta również. Okej, wy jesteście już gotowi do wojny. Wy tak samo. Genua. Ja Genuą nie miałem wojny, aby czasem? Chyba miałem. Pomylił się. Trudno. I tu mnie rekrutują. Wyśmienicie. Okej, kolejna tura. Od Indyjczyków w sumie można by kupić jakieś kolonie w Europie. Znaczy na Bliskim Wschodzie, bo w Europie to ich nie ma. O nie, król umarł. Kto jest teraz królem? Jan IV.
Dobra, niech będzie i Jan królem. Co na to poradzimy? Nic na to nie poradzimy. Król to król umarł, niech żyje. Król umarł, niech żyje król. <laughs> Tak cały czas patrzę, co tu mogę ulepszać. Bo teraz to się opłaca już tylko w te wszelkie fabryki i zakłady, które tworzą nam pieniądze. Bo nic innego się już nie opłaca. Po prostu jak mamy rozbudowaną technologicznie kraj. Tak, dobra, wy macie działa, więc wam rekrutujemy tak. Huzarów, dwie jednostki. Lekkich piechurów. Nie ciężkich. Lekkich dragonów. I piechoty. Ok. Wy się rekrutujcie. Bydgoszcz. O nie. Powstał i Bydgoszcz. No i pięknie. Dobra. To mamy, to mamy, to mamy. Kolonia. Rozbudowują się, ale to nam... Okej. Powoli trzeba się przygotować na wojnę z Hiszpanem tak naprawdę. Poprawiłem się na fotelu. Zbieramy trochę pieniędzy, to wykupimy od... Dajcie mi Gibraltar. Słuchaj. Nie. Regiony. Dajcie mi Gibraltar. I to. Dam wam prawa technologiczne. A nawet i wojskowe. Ok. I zapłacę wam 80, no 95 tysięcy. Nie zaakceptowaliście? To nie.
Wasza dostojność. Jakie rozkazy, panie? Czy coś jeszcze?
Okej, tutaj się rozbudowuje. Jak tam moje technologie?
Się badają już tak do końca, powoli. Dobra. Mamy wszystko porobione, to jest porobione, dobra. Tak naprawdę tą armię wysłałbym tylko tutaj na Madryt, żeby mi mogli kontrolować mi rejon. O, tu mamy armię do modernizacji jeszcze.
Oczekiwano na dalsze.
To ją już stąd zmodernizuję. Okej. I kolejna tura. Chcecie Francję? A, no widzicie. Nie. Wojskowych wam nie dam, bo będziecie za bardzo ryzykownym konkurentem, ale wam zapłacę. O, no i pięknie, i Sardynia jest nasza. Nie będziemy musieli nawet spotykać przynajmniej. A daliśmy im naprawdę niedużą kwotę. Także myślę, że było to opłacalny handel. Rozbudujemy sobie wyspy. Więc zrekrutowali, dobra. Militarne i milicja, dobra. To mi się tu musi od... No co? Się rekrutuje wszystko. Tu mamy, dobra. Z Papaja idziecie, z Rzymu.
Więcej piechoty. 3, 6, 9, 3, 6. No dobra, to najwyżej dorekrutujemy. Albo zostawimy w mieście jakimś czy coś. To na pewno armia się nie zmarnuje. Dobra. To mamy, to mamy, to mamy. 12 minut nagrania. Kopenhagę sobie rozbudowujemy. Dobra. To mamy Francję, mamy rozbudowaną. Was wysyłamy tutaj jako straż. Okej. Kolonie. Bardziej te kolonie, jak już. Dokładnie. Ok. I zobaczmy, czy ktoś nam będzie chciał. O, wy byście mogli chcieć regiony. I zapłacę wam. Nie wiem. Tyle. Nie chcieliście, ok. A z Rosją jesteście w stanie wojny, wy też. Czy ja na Rosjanach mogę wywrzeć? Nie mogę. A mniejsze państwa? Portugalia. Sojusz? Sojusz, no i pięknie. Ja mam sojusz z Wielką Brytanią. Mam. Też świetnie. Aha. Dobra, i kolejna tura. Oj, uderzyłem w mikrofon, przepraszam. Okej. Tu. Tu. Tu.
Gotów na dalsze, milordzie.
Okej.
Jesteśmy gotowi. Milordzie.
Dobra. Tu już mamy kolejną turę.
Czekujemy dalszych rozkazów.
No nie no, słuchaj, Rusek, ja od was nawet wykupię ten Gibraltar. Gibraltar. Dam wam technologię i wam zapłacę, ale nie chcę wam dawać Karelii. Bo zainwestowałem w nią za dużo. O, dobra, mamy dostęp do Afryki. Świetnie. Dobra. Jeszcze trzy. Trzy. Dobra, świetnie. Dobra, i tu jeszcze cztery. Cztery jednostki. Okej. Dobra, wyśmienicie. No i pięknie. Dobra. Już flotę będziemy mieli przygotowaną. Dobra. Nie. Nie, Hiszpan, nie oddamy wam Francji. Bo nam się to nie opłaca. Okej. Jeszcze jedno. Ta armia również gotowa. W sumie to idźcie tutaj i ja flotą do was przybędę. I ta flota wejdzie w skład tej floty, która płynie. Której płynie. Dobra. Tu. My się wcale, a wcale nie szykujemy do wojny z Hiszpanami.
Dobra, kolejna tura. No właśnie, mamy coś takiego jak Bawaria jeszcze w München. To też trzeba potem pobić. Okej. Dobra. Możemy rozbudować tu. O, 14 już. No. <laughs> Tutaj mamy. Tutaj mamy. Tu możemy. Tu możemy. Dobra. Dobra. I ja dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zachęcam Was do subskrybowania kanału. Zapraszam na Discorda dla widzów, link jest w opisie. No i cześć!